Mamy też czasem do czynienia, ale tu już tak relatywnie rzadko, z takimi stricte czarnomagicznymi oddziaływaniami na nas, czyli ktoś, kto się zajmuje czarną magią, rytuałami, próbuje nam zaszkodzić i wykonuje różnego typu właśnie działania magiczne i rytualne, które na przykład mają wpłynąć na naszą wolną wolę, czyli nagle ktoś, kto by nam całkiem obojętny, to my nagle czujemy wielką fascynację i miłość. Co o tym myśleć? No, może być oddziaływanie magiczne. Też się zdarzają takie sytuacje, że ludzie w tym życiu nie stosują takich praktyk, ale gdzieś mają w duszy zapisane wiadomości, informacje o tym, jak się to robi z poprzednich wcieleń, stosowali to w poprzednich wcieleniach i mogą nawet niechcący takie energie, intencje w sobie wyzwolić wobec kogoś innego. I na przykład bardzo im na kimś zależy, ta osoba jest niedostępna, niezainteresowana i leci ich oddziaływanie, no nie do końca świadome. To mogą być wpływy magii miłosnej, magii seksualnej. No i nagle my zaczynamy się zachowywać, jakbyśmy byli zaczarowani, bo jesteśmy zaczarowani.